Idąc wzdłuż takich krzaków, no znalazłem rzucik. Chyba już będzie tutaj nieduży, nieduży rzucik. Nie wiem, czy to nie, nie. Myślałem, że to do pary mo moim, co ostatnio znalazłem. Ale to jest inny rzut. No taki ósmaczek fajny, z młodego byczka. No cóż. Rzucik fajny, sezon się kończy. Poświęcę może tam dwa razy w tygodniu na zrzuciki. Witam ponownie w lesie. Ponownie rzuty i od jelenia. No, miałem kończyć już sezon ze względu na kleszcze. Dzisiaj to mi tak dawały popalić, że niesamowicie. Co dwie trzy minuty stawałem, to ze trzy cztery musiałem zabić z nogawek, strząknąć. W tamtym roku miałem jakiś problem, pamiętam, że całą klatkę mi rumień zajął. I się męczyłem z tym ponad pół roku. No i w tym roku tak postanowiłem, żeby to szybko, szybciej zakończyć, ale mówię, no nie wytrzymam, no. Jeszcze mówię, tam przejdę. No i wybrałem się blisko mojego zamieszkania do lasu. Zawsze tutaj pod koniec, pod koniec sezonu zawsze coś tu się znajduje, nie? Tam parę sztuk. No i ale tak jak chodzę tutaj, no stwierdziłem, że jest masakra, konkretnie masakra. Duże zmiany w lesie, duży wycinek. Nie wiem, czy, czy w jakimś buszu, czy tam, nie w buszu, przepraszam, w dżungli. Chyba łatwiej by było mi się przedrzeć niż, niż tam, co, co, co zawsze tam uczęszczałem. No i szedłem tutaj już wracając do po, po prostu w kierunku, gdzie rower zostawiłem, bo tutaj mówię niedaleko do samochodu, nie będę się wybierał. No ale mówię, to przejdę jeszcze ten kawałek tego lasku większego, gdzie, gdzie jest, mówię, może mniej tych traw i kleszczy nie ma. No i tak idąc tutaj, przychodząc na tą górkę, zwróciłem uwagę, teraz to słońce świeci, teraz to bym by zauważył, ale przed chwilą, przed chwilą y, słońca nie było. No i myślałem, że naprawdę, że to jest korzeń, jakiś konar, czy tam gałąź leżąca, nie? No teraz to patrzę, że już podświetlił, bo słońce na koronę, no to już takie jaśniejsze jest. I widać ją, ale mówię, jeszcze moment temu na pewno bym nie zauważył.
Przepraszam, już tu powiększam. Idę podnieść, zobaczę, co to jest z wami. Świeże czy nie świeże, czy stare. No to za, za ładnie to nie wygląda, ale jest. I to świeżak jest. Niedawno rzucił, widać. Co to było? Mm, usmaczek. Usmaczek jakiś zdeformowany tutaj nadocznik. Konkretnie zdeform-, zdeformowany. Nadocznik złamany. No i tutaj koronka taka jaka jest. To jest. No i widać, że świeżutki. Niedawno rzucił. No to się opłacało dzisiaj wyprawa. Myślałem, że wrócę z zerem, a to jednak, no może z kilogram. Nie więcej. To jednak coś tu znalazłem. No to w dalszym ciągu się sprawdza to miejsce, że pod koniec sezonu warto tutaj wstąpić do tego lasu. No ale powoli i tak będę chyba kończył sezon. Będę co, co jakiś tam czas wpadał do lasu. Jak coś tam się będą, jakieś sukcesy, no to, to po prostu coś tam rzucę. No i niedługo się zaczyna mi sezon wędkarski i się skupię nad tym sezonem teraz. No i życzę powodzenia. Darz bór. I może jeszcze się zobaczymy. Jak się nie zobaczymy, to do sezonu yy, łosiowego. Może jeszcze coś wrzucę, jeszcze wędkuję. Może jak będę miał fajny okaz, jakąś rybkę fajną, a przeważnie uwalniam te ryby, to, to rzucę, może się nie pogniewacie, że zaśmiecam kanał z rzutami. No nic, na razie. Darz bór.